Dzień dobry YouTube, Rafał się zmęczył i zgłodniał, więc jesteśmy my dalej sobie, ale w sumie nie ma to dla Was znaczenia, bo jest tydzień później. W każdym razie <laughs> witamy w dzisiejszym odcinku, w którym pokażemy sobie, jak dobrze złapać sztangę na wyciskaniu, rodzaje chwytów i po prostu jak wyciskać więcej, żeby nam nie uciekało z rączek. Zapraszam do oglądania. Chwyty mamy różne, suples do trzymania pyty też są. I mamy chwyty na wyciskaniu. Generalnie w każdym chwycie, który kojarzycie, czy to będzie chwyt prosty, czy troszeczkę bardziej zrotowany ramieniem do wewnątrz, czy nawet chwyt bez kciuka, czyli ten popularnie zwany małpim czy samobójczym. Będziemy się skupiać w każdym z tych chwytów na kilku bardzo podstawowych, najważniejszych aspektach. Jednym z najważniejszych elementów dla mnie będzie oczywiście złapanie symetrycznie na obu dłoniach, wydaje mi się to oczywiste, nie trzeba tego tutaj jakoś powielać. Szerokość chwytu każdy dobiera sobie indywidualnie, mam nadzieję, że każdy mniej więcej kojarzy, jak wygodnie mu jest złapać. Dobrym bardzo początkiem jest złapanie sobie małym paluszkiem za pierścień. Myślę, że większość z nas nie będzie ten chwyt na pewno ani za szeroki, ani za wąski i według później indywidualnych preferencji zapraszam, żeby sobie kombinować, rozszerzać, zwężać według samopoczucia po prostu. Turbo ważnym elementem dla mnie będzie ułożenie dokładnie tutaj, gdzie Danielek dał rączkę, sztangi bezpośrednio nad nasadą kości łokciowej. Czyli zobaczcie, że trzymamy dosyć głęboko w dłoni ten gryf, osiadamy sobie na tym elemencie dłoni, nie trzymamy jej gdzieś tutaj wysoko. Zobaczcie, że gdybym zaparł dłoń Danielka tutaj, czy gdyby gryf się oparł tutaj, to dużo tej siły wytracamy w obrębie nadgarstka i po prostu zginam mu dłoń. Nie? Jeśli zaprę go z tej strony, to zobaczcie, że sam ruch odbija nam się bardzo ładnie na łopatce i to dokładnie chcemy wyczuć na sztandze. To jest nasz bardzo dobry transfer siły, gdyż tutaj mamy nasadę naszego nadgarstka, idzie sobie nasza kość łokciowa, jest nasz łokieć i jest nasza łopatka. I te trzy elementy chcemy mieć zbite ze sobą w zasadzie cały ruch od początku opuszczania do końca wyciskania, bezpośrednio jakby jeden nad drugim. Wtedy mamy najlepszą dźwignię, najlepsze przełożenie siły. No i umożliwia nam to bardzo łatwo właśnie ułożenie sobie gryfu tutaj, gdyż gdyby Danielek, a patrz, nagrywamy z Rafałem cały czas i już mi się gadki pierdzielą. <laughs> Gdy Danielek sobie da gryf troszeczkę za wysoko, to wyczucie tego środka ciężkości jest dużo trudniejsze, gdyż gdy sobie opuścimy sztangę na dół, no to jest troszeczkę pizda, po prostu bardzo ciężko jest wyczuć, gdzie ten nadgarstek, gdzie ten łokieć tak naprawdę się znajduje. Jeśli osiądziemy sobie tutaj, jest to po prostu dużo łatwiejsze. No nie? Chwytamy sobie gryf, Na razie chwytem prostym, czyli tym, który każdy z nas na pewno kojarzy. Na co zwracam szczególną uwagę również, to jest bardzo mocne zaciśnięcie dłoni w rękach. Chcemy w zasadzie odgnieść nasze dłonie na radełku, gdyby się dało, tak żeby zaangażować całe przedramię, napiąć już biceps, napiąć triceps, idąc bezpośrednio do pleców, do łopatki, bo tworzy to nam bardzo ładny taki ciąg napięciowy naszego ramienia, który po prostu bardzo mocno pozwala stabilizować jeszcze to wyciskanko. Nie?
No i co, i żeby bardzo pilnować tego, żeby w trakcie ruchu nam ta sztanga nie zmieniała pozycji na dłoni, bo często widzę, że osoby zaczynają w prawidłowym miejscu, ale z racji tego, że nie ma kontry z palców, jak zaczynają opuszczać, ta sztanga im ucieka już tutaj i w ten sposób wyciskają ze sztangą, która nie jest w prawidłowej pozycji. Potem bolą barki, bolą łokcie, ogólnie transfer siły jest nieefektywny, plus przy okazji przeciążamy sobie różne struktury w ten sposób.
Zdecydowanie. Dlatego szczególnie ważny jest dla nas ten mocny chwyt na dłoni. To też nas zabezpiecza właśnie, żeby przy samym ruchu opuszczania, to co Daniel mówi, nie zmienić samej pozycji. Szczególnie zwracam też uwagę na ten chwyt na dole wyciskanka, bo często gdy spotykamy się gryfem z ciałem, zauważam, że ludzie otwierają wtedy dłoń, bo dosyć to jest takie leniwe, nieświadome, ale często właśnie odkładamy, puszczamy troszkę rączki, spinamy z powrotem i wyciskamy. Myślę, że nie jest to jakieś katastrofalne i widzę ludzie, którzy nawet wyciskają tak bardzo dużo kilogramów, natomiast jest to pewien sposób jakby przerwaniem właśnie tego ciągu napięciowego, który mi się nie podoba, no bo nie chcemy odłożyć gryfu na siebie i się w żadnym momencie zdecydowanie nie chcemy rozluźniać. Kolejną propozycją, jeśli chodzi o to, jak złapać gryf, będzie chwyt bulldog, czyli z rotowanym, większą dozą zrotowania ramienia do wewnątrz, czyli dokładnie. Czy wiecie, co to jest gryf? Rafał mi tu daje sugestię. Miałeś siedzieć i się nie odzywać, tak? No, to chodź gadaj. <laughs> Rafciu mówił mi, ostatnio powiedział, że gryf, jak się okazuje, to jest pusta sztanga, a sztanga to już jest załadowana sztanga, więc jak mamy ciężar nałożony na ten żelazny czy stalowy patyk, nie wiem, co to kuźwa jest, to już nie jest gryfem, jak się okazuje, i miał ostatnio do mnie problem z tym, także jeśli ktoś wyłapał, że mówię głupoty na nagraniu, to przepraszam. <laughs> Wracając do bulldoga, oczywiście nazwa jest od tego, że bulldogi chodzą troszeczkę w większej rotacji wewnętrznej. I co to nam generalnie daje? Jeśli zwiększymy sobie rotację wewnętrzną, to na wyciskaniu będziemy mogli przede wszystkim dużo mocniej wyczuć plecy. Z racji, że tutaj już jesteśmy ustawieni w taki sposób, już troszeczkę mocniej angażujemy dzięki temu najszerszy, który również jest rotatorem wewnętrznym.
Ok? I wiele osób po prostu dużo łatwiej jest w stanie wyczuć do końca, jak poprowadzić łokieć. Ok? I jak wygląda ruch. To jest w zasadzie to samo, co na zwykłym wyciskanku z prostym chwytem. Jedynie co musimy zwrócić uwagę na pewno, to łokieć w tym ustawieniu będzie chciał iść troszeczkę bardziej na zewnątrz, a my właśnie pleckami naszymi musimy skontrować ten ruch i utrzymać po prostu sylwetkę ładnie łokciem w miejscu. Nie? Upuszczamy sobie troszeczkę jak do rozpiętek, czyli pozwalamy sobie rozciągnąć te mięśnie piersiowe i na pewno myślę, że dużo większe takie nabicie pozycji z pleców poczujecie. Część osób też lepiej czuje klatkę piersiową, jeśli chodzi o to ustawienie ramienia. Generalnie nie ma to wielkiej różnicy z chwytem prostym. Jedyne co, to zmienia się tutaj troszeczkę minimalnie kącik, który dla wielu osób mimo wszystko jest po prostu korzystniejszy i warto sobie spróbować, czy nie czujemy przypadkiem lepiej pleców, albo tricepsów, albo klatki, chwytając sobie w ten sposób. Nie? I trzecim chwytem, który sobie stosujemy u naszych zawodników i chyba jedynym kolejnym, który w ogóle mamy na wyciskaniu oprócz podchwytu, którego nie będę omawiał, bo już nie chcemy się zabić. Właśnie to jest chwyt małpi. Wiele osób mówi, że niby on jest jakiś tam super niebezpieczny, ale prawda jest taka, że jeśli on jest źle wykonany, to on jest niebezpieczny, nie? Przede wszystkim gryf w dłoniach będzie nam leżał troszeczkę głębiej, no nie? Czyli na pewno nie będziemy <laughs> tutaj oparci, bo to jest już rzeczywiście ryzykowne, żeby nam ten patyk z dłoni zleciał. Możemy sobie pozwolić na troszkę większe wygięcie nadgarstka. Natomiast zwracam tutaj również uwagę, że okej, kciuka nie mamy, ale dalej bardzo mocno ten gryf chce w dłoniach nabić, nie? Chwyt ten przede wszystkim umożliwia nam dużo lepsze, myślę, wykorzystanie tricepsów oraz można powiedzieć wręcz prawie że automatycznie umożliwia nam dobre prowadzenie ruchu z racji, że no w zasadzie nie możemy tego zrobić źle. Jeśli zgubimy tutaj środek ciężkości, to od razu bardzo szybko to wyczujemy nawet na pustej sztandze. No nie? Łokieć musi nam się tutaj znajdować pod gryfem, bo jeśli by tego nie było, jeśli łokieć byłby za bardzo na przykład w stronę brzuszka, no to zdecydowanie nie czujemy się już tutaj na tym chwycie bezpiecznie. Nie? To samo w drugą stronę. Podobnie jak przy jakichś floor pressach czy przy czymkolwiek innym, generalnie to ćwiczenie z racji, że bardzo ciężka jest pozycja, gdy poprowadzimy ją źle, sprawia, że automatycznie niemalże ludzie układają się dzięki temu dobrze i właśnie prowadzą ładnie łokieć pod sztangę. Na pewno jest to wyciskanie bardziej tricepsowe, nie? Jak sobie zobaczymy, jak Danielek poprowadzi jeszcze raz ruch, to zdecydowanie jesteśmy w stanie tutaj na pewno lepiej wyczuć rękę. Wiele osób chwali sobie też, że lepiej troszeczkę czuje plecy, z racji, że wyłączając sobie kciuk z ruchu, czyli wyłączając jakby zapięcie, można powiedzieć, takie przedramienia i bicepsa, to przechodzimy sobie w ten układ bardziej w stronę pleców, tricepsa, aniżeli gdzieś tutaj klatka, biceps. Nie? Wydaje mi się, że na pewno jesteśmy w stanie to sobie wyczuć.
I tak, jak ten chwyt dobrać pod siebie? No to zdecydowanie kierowałbym się tym, który ruch wyczujemy po prostu najsilniejszy, no nie? Jeśli prosty nam nie leży, nie wiemy, co zrobić i tak dalej, gdzieś te łokcie jest ciężko poprowadzić, no to spróbowałbym sobie złapać małpim. Oczywiście na początku ostrożnie, gdzieś tam zredukować troszeczkę kilogramy w treningu, żeby to nie było takie wszystko na gorąco, gdzieś tam od razu w seriach roboczych. Przygotować się dobrze do tego i po prostu poszukać, odnaleźć siebie, nie próbować, nie wiem, powielać techniki kogoś, kto nam się podoba po prostu, tylko znaleźć ustawienie i ruch, w którym czujemy się najsilniejsi, no nie? Zwrócę jeszcze uwagę, że jeśli chodzi o małpi chwyt, to zdecydowanie raczej ten chwyt będzie troszeczkę węższy niż szerszy, no nie? Na pewno nie łapiemy tutaj, nie widziałem przynajmniej, żeby ktoś łapał max gripa na małpim chwycie. Raczej zdecydowanie kierujemy się w stronę wyciskania troszeczkę bardziej tricepsowego. I znowu mały pierścień w okolicach, <laughs> mały palec w okolicach pierścienia. To jest taki bardzo dobry początek, no nie? No, wydaje mi się, że temat chwytu jest dosyć prosty i wyczerpany. Zapraszam do oglądania kolejnych naszych odcinków z wyciskania lub innych. Był dzisiaj ze mną Daniel Spodzieja, debiutujący na naszych materiałach. Rafał poszedł i nie mam jak kończyć. <laughs> Pompuję łapę.
W nawiązaniu do Bulldog Gripa bardzo często występują przeciążenia w obrębie przedramienia. Pojawia się to w momencie, kiedy przesadzamy z wkręcaniem dłoni na sztandze, bo Bulldog Grip można zrobić w sposób, gdzie tylko troszeczkę głębiej tą sztangę wstawimy na dłoń, wjedziemy ją troszeczkę głębiej. W ten sposób rotacje, które tutaj musimy wywrzeć na nasze przedramię, są dość niewielkie i jeszcze nie będą powodowały zbytnio przeciążeń. Natomiast w sytuacji, kiedy z Bulldog Gripem przesadzimy, polecimy już naprawdę na grubo, prawie tak, że jesteśmy w stanie <laughs> przełożyć sztangę między palce, co zdarza się z moich obserwacji. Już teraz po wyjęciu te rotacje, które tu musimy wytworzyć, są już naprawdę duże. Może to powodować wiele przeciążeń. I znowu to jest raczej dość ogólna wytyczna, niemniej jednak powtórzę ją w kontekście wyciskania na ławce. Jeżeli po skończonej serii czujecie, że bolą obszary, które nie brały udziału w pracy, czyli na przykład kończymy wyciskać sztangę na ławce, a to, co czujemy najbardziej, to są przedramiona, które nam się pompują z jakiegoś powodu, zastanówcie się, czy aby przypadkiem nie popełniacie tego typu błędu, bo ten ruch powinien być dla nas zawsze możliwie naturalny, przyjemny i nie powodować przeciążeń. To jest taka ogólna wytyczna, jeśli chodzi o w sumie wszelakie ćwiczenia.
Tak, super, fajnie, że to dodałeś. Zdecydowanie skupiłbym się na tym przede wszystkim, że ta rotacja musi wyjść z naszych przede wszystkim łopatek, to nasze plecy muszą tą rotację przygotować. Nie chcemy tej sztangi przełamywać ramionami, bo właśnie ból łokcia bardzo często będzie się pojawiał, no nie?
Tak jest, ja stosowałem kiedyś Bulldog Grip, więc wiem o tym.
Tak, zdecydowanie no, uważałbym przy nim również na samo napięcie gdzieś tutaj piersiowych, bo znowu jeśli przerotujemy ten gryf za bardzo, będziemy chcieli tą pozycję powiedzmy złamać, to nasz piersiowy mniejszy również będzie dostawał troszeczkę za dużo tonusu, no nie? Dlatego mówię, chcemy poprowadzić sztangę bardziej jak do rozpiętek, nabić tą pozycję przede wszystkim plecami i patrzeć, czy łokieć znajduje się pod sztangą, no nie? Bo no to jest najprostszy wyznacznik gdzieś tam środka ciężkości. Jeśli na dole wyciskanie jesteśmy z nadgarstkiem i gryfem tutaj, albo sztangą, bo już sztanga będzie załadowana, a łokieć jest gdzieś bliżej w stronę biodra, no to już jesteśmy w dupie i robimy bardziej jakieś wyciskanie, powiedzmy na wąsko, czy nawet JM pressy już niż samą ławeczkę. Nie? Z naszej strony na dzisiaj to tyle. Zapraszamy do naszych kolejnych materiałów. Widzimy się za tydzień. Pozdro.
Pozdro.